Planowaliśmy zaproszenie Leonarda da Vinci, ale okazał się nieosiągalny. Poza tym to raczej sztywny facet, ale na szczęście w Warszawie mieszka jego kumpel, który opowie nam o fizyce i zdjęciach.
Andrzej Dragan, urodzony w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, naukowiec i artysta. Od trzynastu lat zajmuje się fotografią. Opracował własną technikę obróbki zdjęć, nazywa ją retuszem światłem. Jest autorem sesji zdjęciowych między innymi Davida Lyncha, Andrzeja Mleczki, Madsa Mikkelsena, Stanisława Manturzewskiego czy Jana Peszka. Jego sesje są szokujące, obrobione zdjęcia wyostrzają wizerunek postaci. Fotografia, jak twierdzi, to jego hobby. Z zawodu jest naukowcem, ma habilitację z fizyki kwantowej. Dziś u Łukasza Orbitowskiego Andrzej Dragan, fotograf, fizyk, a w latach dziewięćdziesiątych także kompozytor muzyki na Amidze.
Chciałbym zacząć od tej mm, niespójności w twojej osobie. Kim ty właściwie jesteś? Ty jesteś naukowcem, który się bawi w fotografię, czy też fotografem, który zapewnił sobie jakiś be-, jakąś bezpieczną zawodową egzystencję na uczelni?
Ja pracuję fizycznie na Uniwersytecie Warszawskim i to jest moje, moja praca, a fotografia to jest taka działalność przy okazji sobie.
Kiedy o tym trochę, trochę myślałem, to mam wrażenie, że tak, że nauka szuka odpowiedzi na pytania, a sztuka, artysta te pytania zadaje. Ty się tak rozszczepiasz jak światło?
Znaczy ja nie używam takich brzydkich wyrazów w odniesieniu do siebie, nie nazwałbym się artystą, ale przez duże on szczególnie, no dlatego, że to Bogusław Linda ładnie powiedział, że artystą to się bywa, a, a zazwyczaj to się jest rzemieślnikiem i to chyba dużo ludzi o tym zapomina.
No dlaczego?
No to jest dobra, dobra odskocznia. Ja męczę swój umysł pracując na, na, jako fizyk. Muszę odpocząć, a ponieważ lubię cokolwiek robić raczej niż nie robić nic, no to wolę robić coś, co nie, nie używa mojego mózgu za bardzo i fotografia się do tego świetnie nadaje.
Zaczynałeś od muzyki. Jeżeli mnie pamięć nie myli, byłeś amigowcem, tak?
Byłem amigowcem. Jestem. A amigowcem się, się bywa.
Jaką amigę miałeś? Czekaj, ty y, dalej jesteś amigowcem?
Amigowcem się jest, to się nie, nie, nie umiera się.
Y, jaką masz amigę?
Mam tysiąc dwieście Amiga, jeszcze ciągle gdzieś tam leży.
Słuchaj, za, ja marzyłem o tym komputerze, bo miałem sześćsetkę, prawda?
No ja, ja również miałem pięćset, no i się potem upgrade'owałem.
A ty uczestniczyłeś w ogóle w tym podziemiu amigowym, prawda, w tej scenie.
Tak. Pełną gębą, tak.
To jak się, na czym polegało to uczestniczenie pełną gębą?
No na tym, że się wyjeżdżało parę razy w roku w różne dziwne miejsca, gdzie się ludzie spotykali. Teraz to wygląda jak takie konwenty starców, ale kiedyś to byli młodzi ludzie zapaleni, którzy mogli coś komputerem zrobić, czego nie da się w żaden inny sposób zrobić. No i robiliśmy różne rzeczy. Robiliśmy pierwsze, to się nazywało dema, czyli takie multimedialne, multimedialne prezentacje Robiliśmy grafiki, robiliśmy muzykę i, no i potem pokazywaliśmy to innym.
No wiem, co to są. Coś z tego przetrwało, bo tam zasugerowałeś, że to dalej jakoś się toczy, że to podziemie amigowe całkiem, związane z komputerem Amiga całkiem nie umarło.
Znaczy musiałbym być bezlitosny albo nieuprzejmy, żeby to jakoś komentować. No teraz to wygląda trochę tak właśnie jak jako stado takich łysiejących panów, którzy, głównie panów, którzy wspominają rzewnie swoje lata świetności i, i, i dla nich się niewiele zmieniło. Ale prawda jest taka, że kiedyś te komputery to dawały możliwość robienia rzeczy, których no nie dało się w inny sposób zrobić. To było coś...
Amiga była szokiem po Commodorach i Atari, prawda?
Była szokiem, tak, tak, tak.
To się wydawało najlepszym komputerem na świecie.
No a teraz... Teraz jest to takie kuriozalne hobby, żeby ciągle coś z tą Amigą robić, jeszcze niektórzy z komodorkami coś robią. Jest to zabawne, ma to swój, swój walor taki sentymentalny, ale tylko taki chyba.
Widziałem e, e, i usiłowałem nawet zrozumieć twój wykład e, no, udostępniony w sieci e, i zdumiała mnie liczba wyświetleń. Jakieś siedemdziesiąt pięć tysięcy ludzi zobaczyło twój wykład w internecie. Ty się e, czujesz takim trochę naukowcem, celebrytą, taką, taką gwiazdą polskiej nauki?
Nie, absolutnie. To znaczy gwiazdą w nauce się zostaje nie poprzez działalność popularyzatorską, tylko poprzez działalność naukową, która jest, yy, która jest doceniana przez innych naukowców. Natomiast yy, bywają też gwiazdy w świecie kultury, takim, taką osobą jest na przykład Stephen Hawking, ale to yy, nie za sprawą jego dokonań naukowych, których yy, szara populacja nie rozumie, tylko za, za sprawą jego kalectwa tak naprawdę. No, mam nadzieję, że, że jeszcze mam szansę się kiedyś jakoś odznaczyć w świecie naukowym swoim działalnością taką właśnie ściśle naukową, a nie tylko gadaniem do, do ludności cywilnej.
Bo ty poruszasz głównie temat fizyki kwantowej, ale jak reaguje na ciebie środowisko naukowe, prawda? Twoi na przykład starsi koledzy z pracy, profesorowie, na twój no, i status medialny, i twój wygląd, prawda? Bo gdy na ciebie się patrzy, to trudno, no nie zgadłbym, że jesteś fizykiem, prawda? Fizyk ma mieć jakąś marynareczkę, golfik, prawda? Tak się kojarzy, takie jest skojarzenie z osobą fizyka.
Czy w, na Wydziale Fizyki panują dobre obyczaje i polegają one też na tym, że nie zwraca się uwagi na fenotyp. Jest to trochę poniżej godności, żeby to komentować, tak jak w Wielkiej Brytanii trochę.
Mhm.
Więc y, u nas panuje takie przekonanie, że o wartości y, naukowej decyduje to, co się rozumie, to, co się robi, a nie to, jak się <laughs> wygląda. Więc, więc ja mogę sobie pozwolić na więcej niż pewnie na innych wydziałach, gdzie jest to bardziej sformalizowane być może. I szczerze mówiąc, nie zdarzyło mi się, żeby ktoś na mnie pod tym kątem zwracał uwagę jakoś.
Powiedz mi w takim razie, skąd, jak ty załapałeś tego bakcyla Na fizykę? Pytam cię z tego względu, że pamiętam, jak fizyka uczona była w szkole. My jesteśmy mniej więcej w tym samym wieku i u nas to był koszmar, prawda? Nam nakazali jakieś wzory rozwiązywać, cały czas wkładano nam do głowy jakieś równania, prawda? I właściwie na przykład o zasadzie nieoznaczoności to musiałem się potem dowiadywać już z książek, prawda? Ciebie fizyka w szkole nie zniechęcała?
Nie, dlatego że na nią nie chodziłem.
A, no tak.
To był naj, najprostszy sposób, żeby uniknąć tego problemu.
To to jak załapałeś tego bakcyla?
No, czytałem sobie książki popularno-naukowe. W zasadzie w szkole średniej przeczytałem wszystko, co było wtedy na rynku z takich książek popularno-naukowych, więc umiałem mądrze mówić o rzeczach, których nie rozumiałem. Yy, ale bardzo chciałem się dowiedzieć czegoś więcej.
Mnie bardzo ciekawi twoja droga, która właściwie nie jest drogą, prawda? Bo ty nie skończyłeś żadnych szkół fotograficznych, prawda? Chyba nie miałeś żadnego, nie wiem, nauczyciela i mistrza. Z mojej perspektywy wygląda to tak, że ty się po prostu nagle objawiłeś światu z doskonałymi zdjęciami. Tak było?
Znaczy, to jest kwestia oceny. Myślę, że jest wielu ludzi, którzy się z tym nie zgodzą, że to są doskonałe zdjęcia, łącznie ze mną. No ja zacząłem robić coś, nie wiedząc, jak to się robi i to chyba właśnie dzięki temu przynajmniej miało to walor, walor jakiejś takiej no, świeżości. W tym sensie, że w ten sposób nie było bardzo popularne patrzeć na, na fotografię portretową. A czy to jest dobre, czy to jest niedobre, to już nie mi oceniać. Natomiast dzięki temu, że, że się nie uczyłem i udało mi się uniknąć jakiejś edukacji w jakiejkolwiek formie, to miałem możliwość zrobienia czegoś no, trochę nowego.
Słuchaj, a ci twoi modele, jak ty do nich docierasz? Wydaje mi się, że, nie wiem, ciężko jest spotkać na ulicy Urbana albo Madsa Mikkelsena.
No, na początku łapałem ludzi na ulicy, zaczepiałem ich po prostu chodząc z aparatem.
Ale jak to? Szedł sobie chłop i ty mówiłeś mu, czekaj, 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 chcę ci zrobić zdjęcie.
Albo baba, tak, nie, nie bądźmy dyskryminacyjni.
Tak, tak.
No tak, dokładnie tak było. No, osiemdziesiąt procent się zgadzało.
Jak reagowali? A widzieli potem efekt twojej pracy?
Tak. Ja zawsze przyjmuję taką zasadę, że jak zrobię zdjęcie, to pierwsza osoba, którą będzie oglądać w szerszym, w szerszym kontekście, to będzie właśnie model. Pokażę mu zdjęcie i dopiero po jego akceptacji to zdjęcie może trafić do internetu albo gdzieś na wystawę.
Słuchaj, a jak wygląda twoja praca z modelem? Nie wiem, niech to będzie Peszek, niech to będzie Urban, Mikkelsen, nieważne. Ty usiłujesz najpierw jakoś poznać tę osobę, nie wiem, czytasz o nim, chcesz z nim spędzić weekend.
Nie, to jest zupełnie zbędne. Ja szukam takich modeli, dla, w przypadku których taka praca jest niepotrzebna. Szukam po prostu dobrych modeli i jak mam dobrego modela, to moja praca się sprowadza do tego, że naciskam migawkę w aparacie.
W jaki sposób ty ich usidlasz? Prawda?
No, wrodzonym czarem i urokiem osobistym oczywiście.
Bo wiesz, bo to nie...
No ale czy tego, wiesz, no tych, tych ludzi przedstawiasz w bardzo potworny sposób. Oni są brzydsi niż są, prawda? E, Tutaj jak gdyby urok, urok osobisty wystarcza, to nie miałeś takiej sytuacji, że ktoś ryknął, coś ty ze mną, Draganie, zrobił, prawda?
No, zazwyczaj tak właśnie jest.
Jak reagujesz?
No, empatią, współczuciem, zrozumieniem i dalej usilnie namawiam, żeby mimo wszystko przekonać człowieka, żeby to zechciał pokazać światu. No to nie są ci ludzie. To, co ja pokazuję, to nie są, to nie jest portret tego człowieka, który przede mną siedzi. To jest moja wariacja na temat i to tylko tyle. To, to nie jest naturalistyczny obraz człowieka, to nie jest jakikolwiek portret w takim klasycznym sensie. To jest moja wariacja na temat.
Dlaczego właściwie tych zdjęć jest tak mało? Prawda? Bo wiesz, fotografowie, których znam, po pierwsze muszą się wytrzaskać, mają przymus robienia wielkiej ilości zdjęć, a także ta finałowa sesja to zawiera dziesięć dwadzieścia fotografii z sesji, prawda? A ty masz jedno z każdej? Czasem dwa?
No ja przede wszystkim, jak miałem swój aparat, bo już nie mam, to miałem tylko jedną kartę pamięci w tym aparacie, jednogigową i nigdy nie potrzebowałem żadnej większej.
Czekaj, chcesz mi powiedzieć, że cię tak, tak silnie determinuje technologia. Yy... Że, czemu nie kupiłeś większej karty?
Nie, nie, po prostu jej nie potrzebowałem. Mhm. Robię mało zdjęć na, na sesjach. Mam dobrego modela, to nie muszę mu robić dużo zdjęć. Jedne z lepszych, takie zdjęcia, które, które mi się udało kiedyś zrobić, których byłem zadowolony, to często były zdjęcia po, po pięciu kliknięciach. Miałem w zasadzie to, co chciałem. Mogłem iść do domu. Jak się robi sesje komercyjne, to trzeba tam kłapać tą migawką przed, przed klientem, który patrzy, żeby dobrze spożytkować czas, za który płaci. Ale yy, yy, ja nie potrzebuję, jak mam dobrego modela, żadnego wysiłku w to wkładać. Wysiłek polega na znalezieniu dobrego modela. I to, to jest trudne i dlatego tych zdjęć jest tak, tak mało, dlatego że jest tak, tak mało dobrych modeli. A przynajmniej takich, których ja, yy, posiadając lepszych, bardziej rozwiniętych umiejętności, byłbym w stanie w przyzwoity sposób sfotografować.
No dobrze, ale co się stało w takim razie z aparatem, że go już nie masz?
Nie potrzebuję go. Mm, nie robię zdjęć.
To czym robisz zdjęcia? Jak to nie robisz zdjęcia?
No nie robię.
Czemu?
A po co się robi zdjęcia? Nie, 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 nie czuję takiej potrzeby. Yy, uważam, że zrobiłem trochę zdjęć, w których coś tam pokazałem i, i skończyła mi się ta wizja, skończyła mi się potrzeba kontynuowania tego, teraz robię inne rzeczy.
No to co robisz?
Yy, kręcę krótkie filmy.
Wiem, widziałem, zostały zrealizowane, uderz mnie jeśli się mylę, dwa shorty. Jeden z twoją dziewczyną, drugi z Jerzy Bończak, z Jerzym Bończakiem.
Jerzym Bończakiem.
I robisz dłuższy film, on już jest skończony?
Czy przemoc psychiczna też wchodzi w grę, czy tylko fizyczna?
Słuchaj, pas się nade mną psychicznie na razie. Jesteś ba...
No, zrobiłem kilka takich krótkich filmów, tak. Część z nich wymieniłeś. Yy, I przypuszczam, że mam nadzieję, że będzie więcej, dopóki mi się nie znudzi. Yy, są to w zasadzie jest taka, taki rodzaj kontynuacji fotograficznej, bo ciągle poszukuję nietypowych postaci. Staram się zrobić je, pokazać je w jeszcze w inny sposób niż robiłem to dotychczas. Ale nadal jest to taka forma autoportretu, takiego trochę makabrycznego, do którego używam sobie cudzych organizmów. Yy, Nie wiem, co z tego wyjdzie, nie wiem, czy mi się to znudzi, czy nie. Mam nadzieję, że nie tak prędko.
Przyjmuję, że muzyka na Amidze ci się znudziła, fotografia ci się znudziła. Co będzie, jak ci się film znudzi?
No, ja się zajmuję fizyką, to jest moje podstawowe zajęcie. Co się stanie, jak się znudzi jakieś hobby? No to się szuka się nowego hobby, to nie jest wielki dramat.
Dobrze, na drodze artystycznej, prawda? Ale myślisz o czymś jeszcze?
No, myślę o fizyce, jak mówiłem, w sztuce nie trzeba za bardzo myśleć.
No tak, tak, dobrze. Po... Jak to nie, jak to nie trzeba myśleć?
No nie trzeba, no nie trzeba, można być półgłówkiem i uprawiać niezłą sztukę. Są takie przykłady.
Proszę jakiś.
No po co się mam narażać ludziom, no to...
Dobrze, w porządku. E, wiesz, no mi się wydaje, że sztuka wymaga niekiedy bardzo głębokiego namysłu.
Namysłu, ale w innym sensie niż ja bym to ujął w odniesieniu na przykład do fizyki. To jest, to wymyka, wymaga bardzo głębokiego udziału na przykład emocji, jakiegoś czucia wewnętrznego. To się zgodzę. Ale warstwa intelektualna nie jest tu jakaś kluczowa.
Słuchaj, to e, pomówmy o myśleniu. Jak ty myślisz? Mnie interesuje, e, mnie interesują czynności, które towarzyszą twojemu myśleniu. Jak wygląda Dragan myślący? Ja jak myślę, to na przykład idę na spacer albo na trening, prawda? Co towarzyszy twojemu myśleniu?
No mi towarzyszy kartka i długopis i kosz na śmieci. I to jest y, bardzo podobnie jak filozofowie, czyli im nie potrzeba kosza na śmieci, nam potrzeba jeszcze. No i muszę mieć biurko, na których mogę trzymać nogi. I to w zasadzie wszystko, co potrzebuję.
Ale po prostu, nie wiem, siedzisz, siedzisz w domu i gryzmoisz na tej kartce?
Gryzmolę na kartce, tak, rysuję czaszki, a czasem jak mi coś przyjdzie do głowy, to wtedy mogę zacząć to pisać. No i to jest moje narzędzie pracy, nic więcej nie potrzebuję. Znaczy oczywiście ważną rzeczą są kontakty z ludźmi i to jest bardzo inspirujące. To, to jest przede wszystkim jako źródło wiedzy coś, coś bardzo potrzebnego. Ja mam
Ale kontakty branżowe czy kontakty ze zwykłymi ludźmi, tak zwanymi?
nie kontakty branżowe. W pracy naukowej to kontakt z, ze zwykłymi ludźmi jest rzadko przydatny. Bywa, że jest, ale najczęściej to chodzi o dotarcie do ludzi, którzy coś ciekawego wiedzą na temat, który mnie interesuje.
E, Powiedz mi, czy ty e, czujesz się Bogiem?
Słucham? Ja, a jaka, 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 jest, jaka jest definicja Boga?
Chociaż herosem, chociaż herosem, bo ja mam wrażenie, że ty jesteś człowiekiem, który co pomyśli, to zrobi, prawda?
Bo nie bardzo...
Chcę być wybitnym fizykiem. Bach, jesteś. Chcę być wielkim fotografem.
Nie, nie, nie jestem wybit, nie jestem wybitnym fizykiem, nie jestem wybitnym.
Bach, jesteś. Chcę... Rozumiesz mnie? Ty realizujesz, yy, <clears throat> sprawiasz wrażenie człowieka, któremu, który nie czuje oporu życia, prawda? Który yy, bardzo szybko przechodzi od zamysłu do jego realizacji, który się nie boksuje ze światem, tylko świat mu w jakiś sposób służy. Stąd pytanie, czy czujesz się Bogiem?
Nie, ja nie bardzo rozumiem, co to słowo oznacza przede wszystkim. Po drugie, dziękuję za komplement, ale nie widzę jakby uzasadnienia tego komplementu. Po trzecie, ja po prostu robię to, co lubię. To jest oczywiście tautologia, bo wszyscy starają się robić to, co lubią, tylko ludzie robią różne rzeczy. No i akurat mam zmienne upodobania i dlatego raz robię to, raz robię tamto. No co mogę więcej dodać? Po prostu cieszę się, że mogę robić, mogę się zajmować nauką. Mój kolega mi zwrócił ostatnio uwagę, że my w odróżnieniu od was, fizyków, musimy czasem pracować, żeby zarobić pieniądze. Ja mu powiedziałem, że my w odróżnieniu od was musimy czasem zarobić pieniądze, żeby móc pracować. Więc to trochę tak jest, że ja pozwalam sobie na zajmowanie się nauką, mimo że mam rodzinę, na, którą też muszę jakoś tam utrzymywać do, do pewnego stopnia i yy, mogę sobie pozwolić na to, dlatego że właśnie na przykład zajmuję się fotografią i od czasu do czasu mogę pstryknąć jakieś zdjęcie, yy, zarobić na tym i potem yy, resztę wolnego czasu spędzić zajmując się pożyteczną pracą naukową.
A jaki, no dobrze, to jaki jest pożytek, pożytek z fizyki dla mnie na przykład? Z twojej pracy. Co twoja praca może dać społeczeństwu, prawda? Mnie, o naszym operatorom, nie wiem, pani z warzywniaka.
Wiesz, taki wybitny fizyk Richard Feynman powiedział, że fizyka jest jak seks, bo w zasadzie mogą być z tego jakieś praktyczne konsekwencje, ale nie po to to robimy. No, ja nie zajmuję się nauką, żeby ciebie uszczęśliwić konkretnie, ani, ani pana operatora, ani...
No, ja, ja tego od ciebie nie wymagam.
Bardzo to doceniam. Natomiast tak się zdarza, że od czasu do czasu jakieś, jakaś rzecz, która powstała dla przyjemności, prowadzi do bardzo wymiernych korzyści dla, dla całego świata. Na przykład Faraday, który wynalazł elektryczność, w zasadzie badał ją, rozwinął bardzo wiedzę o elektryczności. Jak do niego przyjechał w odwiedziny minister finansów, a trzeba pamiętać, że Faraday był synem chłopa, był bardzo prostym człowiekiem i pojęcie pola elektrycznego bierze się stąd, że on mieszkał po prostu na polu i linie pola elektrycznego mu się kojarzyły z liniami na polu. Powiedział mu, że ja nie wiem, do czego to będzie kiedyś służyć, ale wiem, że za jakieś pewnie pół roku będziecie za to ściągać wysoki podatek. Od czasu do czasu trafiają się jakieś rzeczy, które się przydają ludzkości, ale wydaje się, że większość, a przynajmniej ci ludzie, których ja znam, nie robią tego z potrzeby budowania lepszego jutra, tylko robią to dla czystej przyjemności, z chęci poznania, zrozumienia rzeczywistości. Po prostu męczy ich to, że są w miejscu, są w świecie, są w Matrixie, którego nie rozumieją i chcą trochę więcej w nim zrozumieć. To jest podstawowa, podstawowy napęd dla nas.
Dobrze.
A to, że czasami coś z tego wychodzi, raz na milion, raz na miliard, może jakichś tam badań naukowych, coś z tego jest, jest warte wspierania mimo wszystko, dlatego że Ten jeden na milion ma o wiele większą wartość dla całej cywilizacji niż usilna praca często setek tysięcy ludzi. Odkrycie elektryczności, odkrycie komputera, teoria względności.
No tak, tak, to, to rozumiem, to jasne.
Te wszystkie rzeczy zmieniły rzeczywistość kompletnie. Dały przewagę militarną chociażby, jeśli chcesz na, na to patrzeć w ten sposób taki utylitarny narodów nad innymi narodami. Bo wynalezienie prochu. No to są rzeczy, które powstały przy okazji.
A co ty usiłujesz zrozumieć? Prawda? Jaki jest twój personalny cel, twoje zadanie
Ja się, ja się staram zrozumieć jak najwięcej.
intelektualne?
Przede wszystkim to, co jestem w stanie zrozumieć, to się staram zrozumieć. Zdaję sobie sprawę z moich poważnych ograniczeń i intelektualnych, czasowych i jeszcze innych. W związku z tym staram się sobie zoptymalizować to, co jestem w stanie zrobić w tym czasie, który jest mi dany. Po prostu jestem ciekawy, więc chcę się nachapać, ile wlezie, dopóki nie będzie za późno.
Tak, mówisz o tych ograniczeniach intelektualnych, a ja cię właśnie chciałem zapytać, czy, bo tak trochę też oglądałem te rozmowy z tobą, czy twoja wysoka inteligencja nie uczyniła cię człowiekiem samotnym? W tym sensie, że wiesz, że niewielu ludzi jest w stanie do ciebie dobić i nie masz, i masz przez to problemy, żeby się kontaktować, nie wiem, z bliskimi, z kolegami, nie wiem, z otoczeniem.
Znaczy, ja przede wszystkim swoje potrzeby towarzyskie realizuję jak najbardziej.
Bo, bo ja...
Jak mam potrzebę, mam, otaczam się ludźmi, którzy są z zupełnie różnych środowisk i się czuję dobrze w otoczeniu bardzo różnych ludzi. Tutaj nie potrzebuję mieć płaszczyzny intelektualnej, żeby, żeby jakiejś takiej dotyczącej fizyki teoretycznej akurat, żeby się dobrze z kimś bawić. To jest moja praca, to jest moja pasja, ale mam też swoje życie, które jest od tego zupełnie odklejone. No przecież jak wychodzisz z tego programu, to nie musisz szukać wokół siebie ludzi, którzy się zajmują tylko i wyłącznie prowadzeniem programów o kulturze, prawda?
No w żadnym razie.
Znajdujesz się też w innych społecznościach i ja również. No, po cholerę mi fizyków dookoła siebie pełno, skoro mam ich w pracy na co dzień.
To w takim razie co ci daje radość?
No wiele bardzo rzeczy mi daje radość. No, nie wiem, od czego zacząć nawet. No, no jeżdżę na, na snowboardzie na przykład.
No, sport.
Uwielbiam jeździć na snowboardzie.
Mówiłeś kiedyś, że sport jest bez sensu.
Oczywiście to jest bez sensu, no ale to, to nie znaczy, że wszystkie rzeczy, które mamy robić, są, muszą być sensem, prawda? Gdybym robił wszystko, co jest sensem, to moja efektywność by spadła, bo po prostu bym się zamęczył, nie?
Ja oglądałem <clears throat> masę wywiadów z tobą, no powiedzmy nie masę, kilka. I sprawiasz wrażenie takiego bardzo chłodnego, zasadniczego faceta, który mówi, że prawie wszystko jest bzdurą. Więc usiłuję, tak, więc w związku z tym, jak gdyby ja tutaj zapytuję o radosnego i wyluzowanego Andrzeja Dragana, kiedy go mogę spotkać?
No bo prawie wszystko jest bzdurą. No oczywiście, że jest, no. Yy, ale co znaczy wyluzowany?
Czujący się swobodnie, czują, nie czujący ciężaru codzienności.
Ale ja się, ja się teraz czuję, ja się teraz czuję swobodnie. Właśnie go spotkałeś.
Bardzo, bardzo mi miło.
No, yy, yy, ja nie czuję ciężaru, ja w ogóle nie czuję, nie czuję żadnego ciężaru. Ja nie bardzo rozumiem, o czym, o czym, o to, o co teraz mnie pytasz.
To, że jestem ciekawy, lubię rozumieć jak najwięcej, to nie wiąże się z jakimkolwiek ciężarem. To jest dla mnie przyjemność móc docierać do, do prawdy o tym matrixie, w którym jestem. Oczywiście każda większość rzeczy, które robimy, jest bezsensowna w odpowiedniej skali. Wszystko jest kwestią skali. Jak sobie spojrzysz na, na, na Ziemię, na której wszyscy są, są twoi wszyscy idole, wszyscy ludzie, których uwielbiasz, najwybitniejsi ludzie, to jest jakiś pyłek gdzieś tam na skraju galaktyki, tak?
Mhm. No zgaśnie słońce i Horacy też przepadnie.
No właśnie, więc, więc w, w odpowiedniej skali wszystko jest zbaga- można zbagatelizować. No i właśnie to robię. Staram się, żeby uzmysłowić ludziom, że, że przywiązywanie się jakieś nadmierne do nadawania jakiejś wielkiej wagi rzeczom, które robimy na co dzień, jest nieporozumieniem.
To co ma wielką wagę?
Nic nie ma wielkiej wagi. Yy, Nauka daje troszeczkę więcej niż inne formy działalności w moim odczuciu. Dla kogoś innego yy, może być zupełnie inaczej. Według mnie nauka yy, daje odrobinę więcej, dlatego że yy, właśnie wychodzi poza tylko samą radość, poza tym, że ja cieszę się z tego, co robię i cieszę się z ciekawości, mam tą ciekawość od patrzenia na, na rzeczywistość, to przy okazji jeszcze yy, moja albo nasza wspólna naukowa praca, wszystkich ludzi, którzy się tym zajmują, pozwala przemieścić człowieka w tej hierarchii istot, które mają jakiś tam poziom świadomości o rzeczywistości. Nie jesteśmy już tylko konsumentami rzeczywistości, ale zaczynamy też ją współtworzyć, zaczynamy ją kontrolować, rozumieć. Być może z tego rozumienia zazwyczaj wychodzi coś, coś, coś pożytecznego przy okazji. Natomiast sam fakt, że w ogóle próbujemy być czymś więcej niż tylko konsumentem rzeczywistości, który po prostu trawi tą rzeczywistość, no kogoś, kto, kto wykorzystuje swoje, swoją sytuację, swój potencjał, żeby się cieszyć, żeby, żeby się tylko radować i, i jeździć na snowboardzie albo y, robić zdjęcia.
Ale co rozumiesz przez konsumenta rzeczywistości?
Y, to jest y, działalność, która daje mi radość, daje innym radość, ale y, jest to pewna forma konsumpcji rzeczywistości.
A ciebie ten, że tak powiem trywialnie, kosmos, wszechświat nie przeraża? Bo jak ja o tym po prostu wszystkim pomyślę, to truchleję jak człowiek pierwotny, gdy grzmot gruchnął w nocy.
Czego tu się bać? No, wielka pusta przestrzeń. Jesteśmy...
No i ale to jest najstraszniejsza rzecz na świecie, wielka pusta przestrzeń. Co jest straszniejszego na świecie od wielkiej pustej przestrzeni?
A co w tym jest strasznego? Nie rozumiem. Ja się nie boję przede wszystkim yy, yy, niezrozumienia. Ja większości rzeczy nie rozumiem. Ja o większości rzeczy nie mam zielonego pojęcia. Swoją działalnością naukową staram się troszeczkę przesunąć te granice mojej ignorancji, ale ja większości rzeczy nie rozumiem kompletnie. I większość ludzi większości rzeczy nie rozumie. I należy się z tym pogodzić, tak po prostu jest. I nie oczekiwać, że jestem w stanie w ciągu swojego życia cokolwiek potężnego ogarnąć swoim umysłem. No nie jest, nikt nie jest w stanie. Musimy się z tym pogodzić. I jak się z tym pogodzimy, no to nie mamy za, za dużych oczekiwań. Staramy się zrobić, co jest w naszych możliwościach i tyle. Czego tu się bać?
No ale dobrze.
Ludzie z tego, ludzie z tego strachu przed nieznajomością, przed niewiedzą wypełniają sobie tą lukę jakąś tam iluzoryczną teorią, że, że gdzieś jest jakaś, jakaś, jak, jakieś światy sobie tworzą i, i wyobrażają, że, że coś tam jest yy, i dopowiadają sobie te, te, wypełniają sobie właśnie tą, tą pustą przestrzeń słowami i wyobrażeniami. Ja tego w ogóle nie potrzebuję, bo ja po prostu nie robię sobie zbyt wielkich nadziei yy, i staram się robić to, co, to, co mogę.
Słuchaj, skoro, skoro nie ma odpowiedzi, to jakie jest to najważniejsze pytanie, które należy, należy zadać?
W T F! O co tu w ogóle chodzi?
Dziękuję za rozmowę.